Witajcie na kanale TraveLike oraz drugiej części naszego vloga z Santorini. W tej części vloga opowiemy Wam o naszych 4 dniach spędzonych w Oia i o tym, co warto tam zobaczyć, ale także o naszym hotelu, jedzeniu i wycieczce do miasteczka Pyrgos. Jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszej części vloga z Santorini, gorąco zachęcamy Was do zobaczenia. Link zostawimy w opisie. Po przyjeździe do Oia od razu zauważyliśmy, że jest ona bardziej elegancka i romantyczna w porównaniu do Firy, w której spędziliśmy pierwsze 4 dni. Jest to też destynacja numer 1 na Santorini. To właśnie Oia jest tym białym miasteczkiem z charakterystycznymi niebieskimi kopułami, z którymi wszyscy chcą mieć zdjęcie. To, co także da się dostrzec gołym okiem, Oia jest najdroższym miasteczkiem Santorini, zarówno jeśli chodzi o ceny hoteli, jak i restauracji. Mimo tego, że Fira jako miasto jest dużo większe, to jednak przy zwiedzaniu jedynie tej turystycznej części, czyli białych greckich uliczek, małych sklepików i podziwianiu widoków, wcale tego nie odczujemy. Także na obie miejscowości spokojnie możemy zaplanować tyle samo czasu.
1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars.
I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now.
W Oia zatrzymaliśmy się w nowo otwartym hotelu Elitoz Suites, który bardzo chcielibyśmy polecić. Pokoje były przestronne, każdy z nich miał mały taras oraz własne jacuzzi, a do tego dostępny był także duży basen. Na śniadanie nie trzeba było nigdzie się wybierać, ponieważ codziennie rano obsługa przynosiła nam je na taras. Dzień wcześniej wystarczyło wybrać z karty to, na co będziemy mieli ochotę. Oprócz tego od pięknych widoków na morze i centrum miasteczka dzielił nas tylko kilkuminutowy spacer. Jeśli jesteście zainteresowani, link do hotelu zostawimy w opisie.
W Oia szczególnie warto wybrać się na słynny zachód słońca w okolicy ruin zamku. Jednak miejcie świadomość, że trzeba się tam wybrać sporo wcześniej, bo ten zachód słońca codziennie przychodzą oglądać także setki innych turystów i jest bardzo, bardzo tłoczno. Widząc tłumy, długo nie rozumieliśmy tego fenomenu, jednak raz postanowiliśmy się wybrać i rzeczywiście, zdecydowanie był to jeden z najpiękniejszych widoków w naszym życiu.
Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks.
Będąc w Oia nie możemy przegapić Ammoudi Bay, czyli portu znajdującego się na dole klifu. Jest on zupełnie inny od portu w Firze, który jest bardzo spokojny i niezagospodarowany. W Ammoudi Bay znajdziemy kilka fajnych nadmorskich restauracji z malowniczymi widokami na turkusowe morze, które tętnią życiem aż do późnego wieczora.
My zdecydowaliśmy się zjeść w Sunset Ammoudi. Jak to w porcie, mają tam nieziemsko świeże ryby i owoce morza. Musimy stwierdzić, że był to posiłek z najbardziej malowniczym widokiem. Nasz stolik znajdował się tuż przy samej zatoce i zaledwie kilka centymetrów dzieliło nas od przejrzystej turkusowej wody. Jedzenie było bardzo dobre, ale był to też nasz najdroższy posiłek na Santorini. Za samą rybę zapłaciliśmy ponad 60 euro. Ceny były średnio 20% wyższe niż na górze klifu.
Oprócz tego, mijając restaurację i idąc wzdłuż klifu, można udać się na 10-minutowy spacer, który kończy się łagodnym zejściem po skałach do błękitnej wody. Dużo ludzi przychodzi tam plażować i pływać, ponieważ woda jest dość płytka. Mimo wszystko w tym uroczym zakątku miejsca jest bardzo mało, także warto przygotować się na tłumy ludzi.
W inny dzień wypożyczyliśmy auto i postanowiliśmy wybrać się do Pyrgos. Jest to miasteczko dosyć pomijane z tego względu, że nie znajduje się nad morzem. Mimo wszystko jest bardzo urocze i warto tutaj zajrzeć, szczególnie jeśli znajduje się po drodze do innych atrakcji czy plaż, które akurat planujemy zobaczyć. Można je odwiedzić i przy okazji wpaść do pysznego Brusco Wine Coffee Deli na jedzenie. Zaraz po Parea Tavern z Firy jest to nasz numer 2 na Santorini. Jednak nie jest to restauracja w pełni tego słowa znaczeniu. Znajdziecie tu jedynie bardzo lokalne przystawki i wino. My skusiliśmy się na talerz specjalności, nieziemskie cacyki i smażony grecki ser.
Według nas plaże na Santorini nie są atrakcją, dla której przyjeżdża się na wyspę. Jeśli ktoś zaplanował kilkudniowy pobyt i ma na to czas, oczywiście można je zobaczyć. Jednak jeśli mamy góra 2-3 dni, zdecydowanie warto na spokojnie zobaczyć w całości Firę oraz Ię. Wybrać się w rejs, na wycieczkę do winiarni lub cieszyć się greckim jedzeniem.
Jeśli podobał Wam się nasz vlog z Santorini, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie. Jeśli macie ochotę na więcej podróżniczych inspiracji, zajrzyjcie na bloga TraveLike Ada, w którym opisanych jest jeszcze więcej naszych podróży. Tymczasem my będziemy pracować nad tym, aby wkrótce pojawiły się one też na naszym kanale.